A to teraz ci pokażę sztuczkę.
No.
Robisz tak. Głęboki wdech.
No, no, no.
I myślisz sobie, jestem pierdolonym koksem. Jestem osobą, która potrafi rozpierdolić wszystko, a jednocześnie naprawić.
Nie, ja nie.
I wtedy możesz pić z ruskimi,
Ja, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem, co on gada. Co on, on
Ja nie понимаю. Ja nie понимаю.
Ja nie wiem, co się dzieje. E, pomocy,
Ty już?
Ja nie понимаешь, nie понимаешь, nie, nie, nie. <laughs> Ty nie понимаешь, ale dupy dajesz, no.
Dupy dajesz.
Nie no, żartuję, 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 siwy, nie skacz, proszę cię, nie skacz. A, bo to jestem...
Uuu, to walić to z dupy.
Ojej, pan tu...
Teraz
Teraz teksański grzechotnik zaprosi tutaj.
O!
Nie, nara, mordy!
Gościu! Wysiadaj, wysiadaj!
Kurwa, nie drzyj się tak.
Dobra, wysiadam, żartuję, Boże. Albo nie.
Ej, ej, ej!
Panowie chyba radiowozem podpierdolili.
No, Ej, no kurde!
dwadzieścia trzy do wszystkich jednostek
Teraz też mnie pan zaaresztuje?
Jaki
Panie Pakieta, bo panu ktoś
Broń, bo pod parkingu głównego.
Teraz też stałam obok. Czy to znowu moja wina?
<laughs> No, nie, nie pani wina. E, bo my tutaj jesteśmy na tym busie, disco busie i trak chyba jej nie zamknął.
A reszta tfu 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 tfu. No,
Może takie pytanie lekko. Która frakcja ma prawo do power gamingu?
E, Hitmani.
Jak to Hitmani?
No czyli y, administracja, która może uśmiercić ci postać, tak?
Wiesz co? Nie do końca. Może Jakobi nie...
Z czego się śmiejecie, bo nie czaję. Charlotte Carter to w sumie spoko dupa. Colin może w końcu zarucha. <laughs> O nie, nie powiedziałam tego, nie róbcie z tego shotów, proszę. <laughs> Nie róbcie. <laughs> Dzięki za followa.
Ja jestem Bigus Dikus.
Okej.
Czekajcie, zaraz dokończę.
Specjalny kod mamy Bigusa Digusa w sklepie w rabunku. Mówi, że przyjechał tylko po śmietanę dwunastkę. Pytanie, jak mam reagować, bo jestem troszkę w tym momencie.
Rzecz w tym, że on jest w środku.
No tak, no.
Bigus często jest w środku, no. Eee, Girczak ma...
Siema.
Wyrywaj, wyrywaj.
Proszę pana, nie szukasz pan transwestytki, halo? Kolego! Kolego, kolego, nie uciekaj!
Kurwa, kurwa.
Chodź, za cycusia złapiesz. Kolego, chodź!
Kurwa.
Dawno nikt mnie nie wiercił. Halo!
Kurwa, przyje, przyleci człowiek.
Chodź, chodź! Kurwa, nie chce mnie, czujesz? Halina, on mnie nie chce. A mówił, że taki bohater, prawdziwy marynarz po Czerwonym Morzu pływaj. A jebać. Leci mi kurwa nogawką? Coś widać? Nie. Skąd wie, że mam okres? No to...
Się odwróć.
No już.
Nie, no, w porządku.
Digu.
W końcu razem, Dimitri. Tak jak chcieliśmy. <laughs> Patrzcie na mnie, kurwa. Dimitri, tego pragnąłeś od początku. Prawda?
Nie, proszę, pomóż. Do szpitala, pomocy.
No przestań, Dimitri, przecież zawsze tego chciałeś. O Boże. Najlepsze pięć sekund w moim życiu. Dobra, teraz możemy jechać do szpitala. Dimitri, od teraz jesteś cwelem, tak jak ja. Zostałeś cwelowany.
Nikomu nie mów.
Dokładnie.
Pan tam robi to, to pan robi. Co pan zrobił? Będzie na mnie, że drzwi odpadły, nie no.
O kurwa. Dobra, dobrze, mam narzędzia.
Spokojnie, to pani się wydaje tylko. Pani okularów nie wzięła.
Dobrze, mamy narzędzia.
To wydaje się tylko.
Cicho, Sean. Weź.
Jasne.
Weź to przywieź, kurwa.
On już dzwoni, ty pa.
No dzwoń po policję, tak ostatnio. Dzwoń, dzwoń.
Cześć, witajcie, zobaczcie, co tu się dzieje, jakie pajacerka się odwala. Zobaczcie.
Zaraz w ryj dostaniesz. Usuń to, kurwa. Mam ci połamać nogi?
To na bieżąco jest, proszę pana. Live, jak to mówią.
O, ty.
No prosto na stronie Janusz Customs. Najlepszego mechanika w mieście. Witam. O, panie, co pan?
Dziadu, kurwa.
Powiedział, nagranie mam, panie, co my
Zrobisz małpkę?
U, U, A, A, A. Tak się robi, tylko trzeba z emocjami jeszcze zrobić, a ja...
Policjant dał któremuś z was latarkę, prawda?
No, nie mnie.
A da, dałoby radę tą latarkę jakby od państwa pożyczyć?
Krzysiu, podejdź.
<laughs> Będę walił na łeb latarką.
Nie z, nie z kałachem, tylko na nogach podejdź.
Uwaga, krowa na, na tym, na drodze.
I no siemanko, Loczek z tej strony, witam was w moim piątym vlogu. Mamy tutaj dwóch gagatków, którzy strzeli do Itana. Patrzcie, jak on wygląda, jest trochę poobijany i postrzelony, ale będzie żył. I no oni pójdą siedzieć. Patrzcie, nasz radiowóz elegancki, już mało co ich używamy, ale no czasami trzeba przetransportować gagatków. Tak to motorami jeździmy, które są w garażu schowane. Także na razie pozdrowienia, będę na bieżąco was informował.
Tutaj z oficerem Duke'iem.
Nie mam pojęcia, byłem tylko raz zatrzymywany.
Kto tam coś klepie?
No dobrze, no wiesz co, no ja tutaj z Paulem Marksonem będziemy musieli to przekazać do wszystkich, do wszystkich funkcjonariuszy, którzy zajmują się
Czego pan mi tu stuka?
Witam, witam.
yy, przyjmowaniem do, do naszej
Słucham.
Zgłosić pan.
jednostki. Jestem to ja, Paul
Może pan na chwileczkę za mną?
Nie mogę, proszę pana, jesteśmy zajęci, proszę mi tu nie walić w drzwi, bo zaraz pan pójdzie na dół.
Markson. Jakby nadani szefostwo, komendant,
I pan za utrudnianie pracy pójdzie siedzieć.
Pojazd tam jest.
Zajęty jestem.
Pojazd tam jest wywalony.
komendant, do tego komendant i porucznik.
Tam jest pojazd wywalony jak.
To mechanika pan zadzwoni.
Także
Ten drugi.
Ziomek streamuje i mówi tak o. Nie. A nie dam rady, czat, czat, nie dam rady, naprawdę, ja nie dam rady, ja już nie chcę streamować. Nie chcę. O, stówka, dziękuję za donata, dziękuję za donata, dzięki byku, piątka. Ojej, jeszcze rodzinę, ale mi się nie chce, możecie wysyłać donaty na dole, jest mój tip and donation i PayPal. Wysyłajcie, Jezu, ja dam radę. Następna godzina, oj, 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 nie, nie, nie dam rady, nie dam rady. Następna stówka, dziękuję, psz, i Zako five, uhu. No, nie oszukujmy się, taka jest prawda.
Dla kogoś, że tak powiem, kurwa, na, na umowę.
Mhm.
Ała? What the fuck? Jak? Co?
A, a czym się pan zajmuje w mieście?
Niczym. Jak na razie.
Niczym? A proszę pana, a ja dam panu taką zagadkę y, dwa plus dwa razy dwa.
Radioczek. Echo siedemdziesiąt cztery
Proszę pana, naprawdę to sześć.
Witam.
Jak to? To osiem przecież. dwa plus dwa to cztery razy dwa to osiem.
Nie, bo- A może?
No. Bo to tego.
Nie, teraz mam, teraz mam mętlik.
Mętlik?
No, w głowie.
Ale to proszę pana. A to, a co to znaczy?
A, a co jeśli, a co jeśli ja to nie ja, a ty to nie ty?
A co jeżeli ja mam męski głos, a ty masz damski głos?
O Boże. Sam nie wiem.
A przepraszam, drogie panie, czy któraś da radę prowadzić samochód?
Ja mogę.
Bo ja w głowie obiadek.
Ale dam ci znać, jak szef już będzie na służbie. Dobra, jasne. Tylko mi zaznacz... Chociaż nie, nie musisz, wiem. Tylko pasy.
Co pasy? No.
A, O Jezus Maria!
Ała!
Ej,
Chciałam...
To jechał pięć na godzinę!
Silos? Silos? Ja mówiłam pasy zapnij.
Nie zdążyłem! Ale mnie wyjebało z butów. Kurwa.
O Boże.
Takich... Takich narkotyków.
Jestem mocno zajebany, no i siedzę sam w hotelu. Patrzę na telefon, dzwoni do mnie, ja za teluś. Robię swoją robotę.